No ale usiadaj.
Myszka, siądź ładnie.
Ojejku, no siadaj. No.
Siądź ładnie.
To potem siebie będziesz oglądać i co, należąco?
Na jubilata, no.
No jak to wygląda?
Ty jesteś jubilat dzisiaj, nie?
Siadaj.
Wiesz, co to znaczy
Dzisiaj skończyłeś ile lat? Powiedz.
5.
5, 4, 3, 2, 1. Dzień dobry. No, słuchajcie. Jakbym się przeniósł w zeszłym roku, 19 czerwca, o jeden rok do przodu i wylądował tutaj, to bym się naprawdę zdziwił. Kto by pomyślał, że Gonciarz będzie łysy? Ten dronek, którego tutaj mam, to jest Mavic Air 2, który niedawno wyszedł. Zamierzam go sobie przetestować. Ale to nie dziś. Od 5 lat zawsze w swojej urodziny kręcę film. I od 4 lat te filmy mają takie same tytuły. Jak to jest mieć x lat?
It's Chris's birthday and I just wanted to get him this.
Czasem sobie jednak myślę, 31 lat. Trochę przerażające to jest. 32 lata, no. 3-3, moi drodzy. Muszę ten żart powiedzieć. Wiek Jezusowy. Państwo, kolejny rok w Parku Yoyogi, na urodzinowym pikniku Krzysztofa. Krzysztof Gonciarz, odcinek 35. Zaczynamy dzisiaj. Mam taki mały rytuał urodzinowy, że zawsze chodzę do Parku Yoyogi. Dzisiaj akurat jest taki słaby dzień na to, bo trochę pada, ale może się uda. W sumie co by nie. Pamiętam dokładnie dzień urodzin w zeszłym roku, jak kręciłem Tokio 24. Fajna kurtałka. Jako prezent urodzinowy zapłaciłem sobie właśnie opłaty miejskie. Polecam, zajebista sprawa. <laughs> Jak się mieszka w Shibuya, to jest niestety dość wysoki podatek miejski. O, a teraz sobie zjem swoją ulubioną rzecz, czyli karę. Jeśli ten rok nauczył nas wszystkich czegokolwiek, to jest to jedna rzecz. Jeśli to nie jest fajne, to nie jest to kapelusz.
Tyle się stało przez ten rok i tyle się zmieniło przez ten rok. Ja się tak bardzo zmieniłem. Mnie się co roku wydaje, że to już jest ten Krzysztof, to już jest ta <laughs> osoba, którą jestem. A potem rok później się okazuje, że staję się kimś kompletnie innym. I zazwyczaj, w sensie mam to szczęście, że wydaje mi się, że to są kroki do przodu, a nie wstecz. Wciąż czekam tak naprawdę, z lekkim strachem, ale i też z pewnego rodzaju akceptacją na taki rok, o którym będę mógł sobie powiedzieć, że to już nie było lecenie do góry, rozwój i tak dalej, tylko bardziej wolałem siebie sprzed roku na przykład, nie? Jeszcze nie miałem tego momentu w swoim życiu. Myślę, że on prędzej czy później nadejdzie, ale póki co jest okej. Jestem naprawdę szczęśliwy z tego powodu. Już mi się wydawało, że to będzie to, tak gdzieś po końcówce roku, po premierze Rikszu byłem taki zagubiony, trochę miałem takiego bałaganu życiowego do uporządkowania przez od stycznia do marca. Potem przyszła pandemia i się wydawało, że no może być różnie, jeśli chodzi o odnajdywanie się w nowej rzeczywistości. Ale sami wiecie, jak to wszystko się skończyło. Oraz zakupiłem sobie mały prezencik urodzinowy. O. Ten rok to był taki rok zmian. Myślę, że dotychczasowe lata, które relacjonowałem dla was ze swojego życia, to było tak ciągle do góry, do góry, do góry. A w tym roku, rok do roku, to były przede wszystkim zmiany, czyli bardziej w bok niż do góry, tak mi się wydaje. To był taki rok mojego przepoczwarzenia się z jaszczurki w motyla. W sensie...
Dawaj.
Siema, Krzysztofie z przyszłości. Tu Krzysztof urodzinowy. To jest twój prezent urodzinowy. Pierwszy bieg od długiego czasu w urodzinki. A teraz zrobię sobie dżemkę. I będzie z tego afera dżemowa. Oj, tak, tak, byczku, +1. Afera dżemowa zakończona. A teraz postanowiłem, że zrobię sobie prezent urodzinowy sobie i wam i nagram w urodzinki Zapytaj Beczkę. Tak robią reżyserzy, nie? Na filmach, tak. O. Zapytaj Beczkę. Ale będzie wpyty odcinek.
No. Krzysiek, i co ty teraz postanawiasz na te 5 lat? Że będziesz jeść sam. Zgoda?
Tak.
Tak? Co?
Tak.
Będziesz jeść sam?
No to świetnie.
Pamiętaj sobie, że to będzie nagrane.
To będzie wszystko nagrane.
To będzie nagrane, to będzie dowód rzeczowy.
W razie czego to puścimy taśmę.
Myślę, że ten ostatni rok to było takie moje całoroczne bicie właśnie w stronę sztuki, nie? W stronę uświadomienia sobie, że to, czym ja tak naprawdę chcę się zajmować, czy to, co jakby mam w swoim środku, że to jest bardziej ta strona taka kreatywna, kreatywno-artystyczna, a mniej strona taka powiedzmy postdziennikarska. Tokio 24, potem Gonkon, potem Rikcz, potem, no w sumie potem to już ta seria pandemiczna, nie? Zabrzmi jak każdy typowy dziad mówiący, że nie czuje się na swój wiek. Nie za bardzo utożsamiam się z ludźmi w moim wieku, to znaczy mam relatywnie mało znajomych w moim wieku i relatywnie mało wspólnych tematów z nimi. Generalnie z ludźmi młodszymi mam trochę więcej sztamy, bo wydaje mi się, że oni mają bardziej otwarte głowy. I tak samo jak boję się momentu, że przestanę jakby iść do przodu, tak samo boję się momentu, w którym zamknę się i przestanę przyjmować nowe rzeczy, bo trochę mam wrażenie, że na każdego przychodzi ten moment, że zaczyna być takim stetryczałym dziadem. Cieszę się z faktu, że nie mam jakiegoś wielkiego problemu z rzeczywistością, <laughs> nie? W sensie akceptuję świat taki, jakim jest i nie mam jakiegoś takiego powodu w ogóle, żeby wyżywać swoje emocje, krytykując cokolwiek, nie? Wydaje mi się, że udaje mi się zachować jakąś taką pozytywną energię w życiu.
Jedna rzecz najważniejsza, żebyś miał piękny dom, ogród i tam możesz sobie zwierzaki trzymać takie, jakie będziesz tylko chciał.
Mały biały domek.
Tak?
Mały biały domek.
Tak, takie coś chcesz.
Tak jestem.
Park Yoyogi. Moje ulubione miejsce na świecie chyba. Przebiegłem po tym parku już chyba, nie wiem, z 1000-1500 kilometrów. Kółeczko ma 2 kilometry, <laughs> więc wyobraźcie sobie, pod każdym drzewem tutaj coś robiłem. Patrzcie, jak to się ludzie śmiali, że o, vlogi z kąpieli, ze sprzątania. A się okazało, że to była recepta na sukces wszystkie te lata. To właśnie to było to. Nie było to jakieś super imponujące. Nie do wiary, ale ja tak naprawdę na tym etapie już pewnie zajmowałbym się Igrzyskami Olimpijskimi i byłbym mentalnie już naprawdę na finiszu życia w Japonii prawdopodobnie, nie? Możliwe, że już bym myślał o wyprowadzce, a tak to niedługo polecę do Polski, potem wrócę tutaj, no i tak wydaje mi się przynajmniej, że przynajmniej ten rok jeszcze będę z Japonią związany. No zobaczymy, czy dłużej, czy może trochę krócej, ale... No już tak mniej więcej wróciły te rzeczy do normy, nie? Jeszcze to nie jest pełne pierdolnięcie, ale tak pół.
Przyjemnie mi tutaj jest, lubię to swoje życie, lubię to swoje oblicze takie związane z Japonią i na pewno bardzo dużo smutku i nostalgii będzie we mnie, kiedy przyjdzie mi to zostawić za sobą. Czuję, jakby to cały czas były takie nowe wyzwania, nie? Że nigdy nie mogę znaleźć sobie tej takiej jednej rzeczy, którą po prostu będę robił i to już będzie to. Ale to dobrze, nie? Mam wrażenie, że cały czas się rozwijam i cały czas się czegoś uczę nowego. Kurde, ja mam tyle naprawdę wspomnień. Na kolacji z komputerowcem. Miałem sobie zrobić chillowy dzień dla siebie, a jestem strasznie zmęczony. Jakie urodziny, taki cały rok. Dziękuję wam bardzo, że bierzecie udział w tej mojej przejażdżce. Duża część z was wydaje się mnie lubić. Dzięki, ja też was bardzo lubię. Krzysztof jest z przeszłości, melduje wykonanie zadania, a Krzysztof jest z przyszłości. Powodzonka, mordo. Otworzyłem ci dużo drzwi, tylko musisz przez nie przejść i nie spierdolić. Jak to jest mieć 35 lat? Dobrze.
Opowiadaj panu, dobrze? No weź to rączki.
Mieszka, nie rób tak.
Chciałbym jeszcze taki telewizor, co ma nogi, głowę i ogon.
Krzysiek, musisz przestał wymyślać. Się zgrywać, dobrze? Się zgrywa.